Hejka, jestem Edyta i dzisiaj chciałam Wam pokazać nowe książki na moich półkach. Od stycznia uzbierał mi się taki średniej wielkości stosik, więc dzisiaj pokażę Wam książki, których jeszcze Wam nie pokazywałam, jeszcze o nich nie opowiadałam i w większości też ich nie czytałam. Więc wartość merytoryczna tych book hauli nigdy nie jest jakaś najwyższa na świecie, ale wiem, że dużo osób lubi to oglądać, a ja lubię to nagrywać. I zacznę od dwóch książek, które dostałam w ramach współprac barterowych. Bardzo serdecznie dziękuję wydawnictwom, wydawnictwu W A B za Ali Smith i jej Piątą porę roku w znakomitym tłumaczeniu Jerzego Kozłowskiego. Czytałam już tę książkę. Cały czas jeszcze się gdzieś we mnie przeżera i zapuszcza korzenie. Opowiem Wam o niej w przyszłym tygodniu. Ale już teraz mogę powiedzieć, że to był znakomity powrót do prozy Smith, którą być może wiecie, że uwielbiam. Jej tetralogia Pór roku mnie absolutnie zachwyciła gęstością tej prozy, taką wielowarstwowością, tym połączeniem komentarza do aktualnych wydarzeń, który Ali Smith wplata do swoich książek i takich zmitologizowanych wydarzeń, jakiegoś surrealizmu, trochę absurdu, um, nawiązań też do sztuki, która tutaj też gra ważną rolę, bo tutaj główną bohaterką jest dojrzała kobieta, Sandy, która jest artystką, maluje obrazy. Są to obrazy dość nietuzinkowe, dlatego że powstają na podstawie wierszy. Um, Sandy maluje warstwami jedno na drugim um, słowa, wersy. Ona jest w ogóle osobą bardzo wyczuloną na język, taką zakorzenioną w języku i była taka od zawsze. Wszystko dzieje się w czasie pandemii i serię dziwnych wydarzeń zapoczątkowuje telefon do Sandy od takiej znajomej ze studiów, z którą przez kilkadziesiąt lat w ogóle nie miała kontaktu, która opowiada jej dziwaczną historię ze swojego życia. Ta książka jest bardzo poplątana. Myślę, że dla niektórych to będzie trochę już za dużo aż. Um, jest mocno hiperboliczna, jest w moim odbiorze też mocno satyryczna. Pojawia się tutaj taki autotematyzm, pytanie o to, um, czym jest sztuka, czym jest życie ze sztuki. Ważną rolę tutaj gra właśnie też poezja, pojawiają się wiersze, które grają ważną rolę w fabule. Ta książka jest pełna symboli i bardzo otwarta na interpretację. Ja cały czas jeszcze tworzę w głowie swoją i um, tak naturalnie ciągnie mnie do myślenia o tej książce, więc to jest bardzo, uważam, że dobry znak. Nie trzeba znać tetralogii Pór roku, żeby przeczytać tę książkę, one nie wiążą się ze sobą jakoś fabularnie. Um, mimo że klimat jest utrzymany dość podobny, ale można ją czytać autonomicznie. Zresztą poszczególne części tetralogii Pór roku też można czytać autonomicznie. Poza moim zdaniem latem, które zyskuje, kiedy zna się um, jesień, zimę i wiosnę.
W oryginale ta książka ma tytuł Companion Piece i myślę, że właśnie jako takie dzieło towarzyszące można ją traktować, ale można też jako odrębny byt. Nie mogę się doczekać, aż Wam o niej opowiem. A drugą książką od wydawnictwa, wydawnictwa Yumeka, jest coś, czego jeszcze nie czytałam i to jest Czym nakarmiliśmy Mantykorę? Tali Lakshmi Kolluri, tłumaczył ją z angielskiego Piotr Machajek. Autorka jest Amerykanką, ale ma południowoazjatyckie korzenie. To jest jej debiutancki zbiór dziewięciu opowiadań, które nawiązują do prawdziwych wydarzeń. Tutaj z tyłu jest spis źródeł, to są jakieś artykuły i wszystkie są o zwierzętach. Czytałam na profilu wydawnictwa Yumeka taki mini wywiad z autorką, w którym ona zachęca do przeczytania tej książki i mówi o swoim podejściu w ogóle do natury i do zwierząt, i jej wrażliwość mnie jakoś tak poruszyła i bardzo mam wielką ochotę na ten zbiór opowiadań. Mamy tutaj opowieści o gołębicy, osiołku, tygrysicy, niedźwiedziu, wielorybie i myślę, że też super rzeczą, super posunięciem ze strony wydawnictwa jest to, że dochód ze sprzedaży tej książki, jeśli kupicie ją na stronie wydawnictwa Yumeka albo też na targach książki, zostanie przeznaczony na wsparcie dla fundacji, która zajmuje się adopcją kotów. Więc myślę, że to przy takim tytule, który ma nas uwrażliwiać na świat zwierząt, jest wspaniałym, wspaniałym posunięciem, wspaniałą decyzją. Na targach książki w Poznaniu kupiłam sobie cztery tytuły, które bardzo chciałam mieć. Pierwszy jest też z wydawnictwa Yumeka, ale to już nie jest współpraca. Niebo we śnie, autor koreański Sin Chaeho. Nie byłam w stanie znaleźć prawidłowej wymowy tego nazwiska, więc jeśli ktoś z Was tutaj zna koreański, to bardzo proszę o pomoc. Przełożyła Klaudia Ciulka i Anna Fukunaga. To są tak naprawdę dwa teksty w jednej książce, Wojna Smoków i właśnie tytułowe Niebo we śnie. Autor był historykiem, był bardzo mocno zaangażowany w politykę. To jest podobno najtrudniejsza książka z tych wydanych przez wydawnictwo Yumeka, bo najbardziej zanurzona w historii Korei. Rozmawiałam z Klaudią właśnie z wydawnictwa Yumeka um, o tej książce, że boję się, że jej nie zrozumiem i rzeczywiście Klaudia potwierdzała, że jest trudna, ale zachęciła mnie bardzo tym, że Niebo we śnie jest nieco podobne do mm, boskiej komedii Dantego. Tutaj też mamy kręgi piekielne, mamy wędrówkę przez niebo i piekło, e, która jest tak naprawdę pretekstem do przedstawienia historii kraju. A ja na boską komedię, która nawet leży tutaj, ostatnio się kasam i będę czytać ją w całości.
Myślę, że przeczytanie Nieba we śnie może być też bardzo ciekawe, choć sądzę, że nie wyłapię tutaj większości nawiązań. A Wojna Smoków to jest taki satyryczny tekst, który nawiązuje do japońskiej okupacji Korei, z tego co wyczytałam w przedmowie, więc no, to na pewno będzie wyzwanie dla mnie, mimo że taka króciutka książeczka, ale mm, zobaczymy, jak podołam. Na pewno postaram się jak najwięcej z niej wyciągnąć. Kupiłam też Ciała Annie Ernaux w tłumaczeniu Agaty Kozak, francuska noblistka, której bardzo podobały mi się poprzednie dwie książki wydane też przez wydawnictwo Czarne, czyli Lata i Bliscy. Bardzo podoba mi się sposób, w jaki pisze o swoich doświadczeniach i doświadczeniach swojego pokolenia Annie Ernaux, w jaki sposób prowadzi tę narrację, trochę też dopuszczając nas za kulisy pisania i pisząc o swoich zmaganiach z językiem, zmaganiach z formą. Pozorny dystans jej narracji, gdzie tak naprawdę wszystko kipi aż od emocji pod tą warstewką dystansu i takiej ściany, którą tworzy język, który pomaga się zdystansować. To bardzo do mnie trafia. Ciała wiem, że są właśnie o doświadczeniach takich mocno fizycznych. Ernaux pisze tutaj między innymi o ciąży, aborcji, seksie. Bardzo dużo sobie po tej książce obiecuję. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie, bo poprzeczka jest wysoko postawiona po Latach i Bliskich. Jak zawsze na targach książki, niezależnie których, kupuję coś z wydawnictwa Vesper. Tak i tym razem kupiłam Park Jurajski Michaela Crichtona. Tłumaczył Krzysztof Bednarek. Tutaj jest zakładeczka w środku. To może być super rozrywka, zwłaszcza że ja chyba nigdy nie czytałam książki o dinozaurach. Park Jurajski oglądałam kiedyś, oglądałam film um, jak byłam mała i myślę, że mój wiek mocno wpłynął na to, że byłam przerażona wtedy tym filmem. Ciekawa jestem, jak odebrałabym go dzisiaj. Film Spielberga powstał właśnie na podstawie tej książki, która w latach dziewięćdziesiątych rozpoczęła takie zainteresowanie w ogóle światem dinozaurów i mocno e, wniknęła, weszła do popkultury. Mm, więc fajnie będzie się zapoznać z tym tekstem. Oczywiście jest o parku dinozaurów, w którym atrakcją jest właśnie, mm, są żywe dinozaury, które w jakiś sposób zostały ożywione przez pozyskanie D N A z mm, owadów zatopionych w bursztynie, z tego co wiem. Jestem nastawiona na czystą rozrywkę, jeśli chodzi o ten tytuł. E, ma w ogóle taką dość rzadko spotykaną czcionkę, ona jest jakby pogrubiona. Nie znam się na krojach czcionek, ale byłam zaskoczona, kiedy otworzyłam tę książkę.
I ostatnia kupiona w wydawnictwie Tajfuny to Czarna Skrzynka. Autorką jest Shiori Ito. Przełożyła Karolina Bednarz i Dominika Błażyca. To jest pierwsza książka non-fiction Tajfunów i jak tutaj głosi um, napis na okładce, ta sprawa stała się symbolem japońskiego ruchu MeToo, dlatego że autorka, dziennikarka opowiedziała tutaj o, um, o gwałcie, którego padła ofiarą, a sprawcą był bardzo uznany dziennikarz, więc jest to taki memuar jak Chanel Miller, nazywam się, który czytałam w wakacje i bardzo mną wstrząsnęła ta książka. Tutaj też mamy zmagania z systemem, walkę o sprawiedliwość. Bardzo ciekawa jestem tego, co w tej książce otrzymam, jak to wszystko wyglądało w japońskich realiach, więc niedługo też mam zamiar się za nią zabrać. Mam tutaj jeszcze jedne tajfuny. Oczy, nosy, usta, brwi, Kanako Nishi w tłumaczeniu Anny Wołcysz. Autorka w ogóle pochodzi z Iranu, ale jest pisarką japońską, również artystką wizualną. Ta okładka to jest jej własny projekt, jej praca. To jest książka, która jest porównywana do kameliowego sklepu papierniczego w takiej dziwacznej wersji. Główna bohaterka jest pasjonatką Fukuwarai. To jest taka gra, w której układa się twarze z wyciętych fragmentów. Stąd tytuł, jak mniemam, Oczy, nosy, usta, brwi. Zresztą bardzo ciekawy tytuł i bardzo ciekawy temat. I wiem, że tutaj jest takie pomieszanie z poplątaniem, masa dziwacznych bohaterów, ale jest to taka dziwność raczej komfortowa. Agacia z kanału Subiektywnie się bardzo pozytywnie o tej książce wypowiadała. Myślę, że też może mi się spodobać, jako że lubię dziwność. Jon Fosse i Białość w tłumaczeniu Iwony Zimnickiej. Pierwsza moja książka noblisty, którą już przeczytałam, to jest taka krótka nowelka. Czytałam ją w ramach norweskiego tygodnia u Justyny z Instagrama Regał z Ikei. To jest nowelka o mężczyźnie, który wyrusza samochodem do lasu podczas śnieżycy i tam w tym lesie utknął. To jest zapis jego doświadczeń bardzo dziwacznych. Niesamowicie oniryczna jest ta książka. I już ją przeczytałam, jeszcze będę Wam o niej opowiadać, ale na pewno było to ciekawe doświadczenie literackie. Nie powiem, żeby powaliła mnie na kolana, ale na pewno um, przez takie rozedrganie tej narracji, liczne powtórzenia, to, że ona była taka mocno charakterystyczna dla bohatera, taka mocno indywidualna, to Przeżyłam tę lekturę i tak się w niej zanurzyłam, zatopiłam. Miała na pewno swój urok. Mam tutaj też libretta literackie w przekładzie i opracowaniu Antoniego Libery, którego możecie znać jako autora Madame, bardzo słynnej powieści tutaj na BookTubie, też dość popularnej, ale Antoni Libera jest też tłumaczem, przełożył Becketta na polski, przełożył Sofoklesa, przekładał też Hölderlina, Kawafisa. Jego przekłady są mocno literackie i często budzą kontrowersje, przez to, że nie zawsze na przykład Sofoklesa Libera nie tłumaczył z greckiego, tylko z angielskiego. Były to przekłady bardziej będące takimi parafrazami. No w każdym razie Antoni Libera bardzo interesująca postać w świecie literackim, a tutaj wziął się za libretta właśnie. To są libretta, które powstały na podstawie dzieł literackich Wilda, Hauptmanna i Manna, Salome z opery Richarda Straussa, Śmierć w Wenecji Benjamina Brittena i Czarna Maska Pendereckiego. Skusiłam się na nią przede wszystkim ze względu na tę Salomę, bo byłam bardzo ciekawa, jak ten tekst wypadnie. Czytałam Salomę Wilda w tym roku, w lutym, i była fenomenalna ta książka, dramat. Więc byłam ciekawa, jak jest przetworzona w tym libretcie, ale w sumie jestem też ciekawa dwóch pozostałych. One są też opatrzone dość sporym komentarzem i takimi kontekstami. Na przykład jeśli chodzi o Salomę, to mamy tutaj też nowelę Herodiada Gustawa Flauberta, więc myślę, że też całkiem ciekawa publikacja, zwłaszcza dla fanów opery, ale nie tylko. Ja na przykład na operze się nie znam. Kocha operę moja mama. Ja też bardzo cenię moje doświadczenia z operą, zwłaszcza taką słuchaną na żywo, ale zupełnie nie jestem jakąś znawczynią, więc to bardziej <laughs> moja miłość do Wilda tutaj wygrała niż, niż entuzjazm do opery. Mam tutaj też trzy książki, które kupiłam zainspirowana moimi zajęciami z eseju feministycznego. Już Wam mówiłam o tych zajęciach. Tam mamy dość um, taką bogatą, bogaty spis lektur i trzy z nich stwierdziłam, że sobie kupię, bo chciałam je mieć na półce. Dwie już wcześniej chciałam mieć, a do jednej w sumie zachęciła mnie prowadząca takim swoim krótkim wstępem. Tym, do czego mnie zachęciła prowadząca, jest Prawo do seksu Ami Srinivasan. W przekładzie Katarzyny Mojkowskiej. Amia Srinivasan jest filozofką feministyczną, pracuje jako profesorka w Oksfordzie i tutaj zajmuje się właśnie tematem seksu, tego, na ile jest to sprawa prywatna i indywidualna, a na ile na nasze preferencje czy na nasz sposób myślenia i mówienia o seksie wpływa taki aspekt publiczny, społeczny. Rozpatruje takie kwestie jak pornografia, sex working, aplikacje randkowe, gwałt i to wszystko właśnie przez taką feministyczną soczewkę w odniesieniu też do kapitalizmu, do, do takiej sfery właśnie publicznej. Zachęciło mnie to, co mówiła o niej prowadząca, że to jest taka bardzo nonkonformistyczna badaczka i przez to też dość mocno budząca kontrowersje. Myślę, że może być bardzo stymulująca intelektualnie ta książka. Mistyka kobiecości Betty Friedan. Nie miałam tej książki na półce, a bardzo chciałam, bo to jest książka, którą uznaje się za taką iskrę dla drugiej fali feminizmu. Przełożyła ją Agnieszka Grzybek. Później wielokrotnie podejmowany temat przez inne badaczki, badaczy feministycznych. Teraz już często z takiej mocno krytycznej perspektywy. Betty Friedan pisze tutaj przede wszystkim o um, zjawisku takiego wypalenia i braku satysfakcji z życia um, amerykańskich gospodyń, pań domu mieszkających na przedmieściach z klasy średniej, wyższej. Um, w latach sześćdziesiątych powstała ta książka. I próbuję tutaj uchwycić właśnie to zjawisko takich stanów depresyjnych tych kobiet i to, jak było to postrzegane z zewnątrz. I w ogóle przygląda się konstruktowi kobiecości. Jest to książka mocno osadzona w tym kontekście. Teraz właśnie często zarzuca jej się wąskość perspektywy i że Friedan tak naprawdę pisze o pewnej grupie kobiet, która i tak była uprzywilejowana pod pewnymi względami, a w ogóle jakby zdaje się tego nie dostrzegać, że to nie są problemy uniwersalne wszystkich kobiet. No ale na pewno warto, warto czytać i warto samemu gdzieś tam się ustosunkowywać do tego, jeśli interesują nas takie tematy, bo oczywiście nie muszą, ale mnie interesują, także um, dobrze mieć mistykę kobiecości na podorędziu. Mam tutaj też Toni Morrison, Samoszacunek w przekładzie Kai Gucio. To jest moja pierwsza książka Morrison w tym wydaniu, wznowieniu z wydawnictwa poznańskiego. W nowych tłumaczeniach wychodzą właśnie kolejne jej książki. Ja Toni Morrison jeszcze nie znam zbyt dobrze, czytałam jedynie Najbardziej Niebieskie Oko. A to jest zbiór jej esejów. One mają charakter takiego komentarza do współczesnej rzeczywistości, ale też niektóre eseje są o kulturze albo są komentarzami do jej własnych książek. Moja przyjaciółka, fanka Morrison, czytała ten zbiór i bardzo, bardzo się nim zachwycała swego czasu.
Więc też stwierdziłam, że chcę go mieć w fizycznej formie. Tutaj z tyłu w opisie jest też napisane, że przygląda się Morrison roli artysty, artystki w społeczeństwie, wyobraźni literackiej. Jest tutaj też jej wykład noblowski o sile języka. To są takie tematy, które mnie bardzo, bardzo interesują. Wydawnictwo Poznańskie ostatnio zrobiło taki tydzień z Royem Jacobsenem i jego książki były w promocji, minus czterdzieści procent chyba, więc kupiłam sobie trzy. Z serii o rodzinie Barrois czytałam pierwszą część, drugą część mam tutaj i będę ją czytać niebawem. Tutaj mam właśnie takie książki, które planuję przeczytać w najbliższym czasie. Więc dokupiłam sobie jeszcze dwie pozostałe części, czyli Oczy z Rigela, wydaje mi się, że to jest trzecia, i Tylko Matka. Wszystkie są w przekładzie Iwony Zimnickiej. Seria pisarzy skandynawskich, autor jest Norwegiem. Planowałam też w norweskim tygodniu u Justyny przeczytać właśnie Białe Morze, czyli drugą część, ale nie zdążyłam. Pierwsza część mnie zachwyciła. To jest książka o rodzinie, która mieszka na takiej wyspie mocno oddalonej od najbliższego lądu, przez co to jest taki osobny mikrokosmos i ta rodzina żyje tam bardzo mocno w symbiozie z naturą, często też musi walczyć z żywiołem o przetrwanie i te takie zmagania fizyczne z potęgą natury, powtarzalne czynności, które porządkują ich codzienność, to jak to zostało opisane i jaka ta książka była klimatyczna, jak wspaniale byli zarysowani bohaterowie i rozwój tych bohaterów, nawet na przestrzeni tej jednej książki, to ma taki potencjał, jeśli chodzi o dalsze części serii. Bardzo się podobała cała seria Ani z kanału Znalezione Przeczytane, a bardzo cenię sobie zdanie Ani, jej gust. Często nasze opinie się pokrywają, więc no też jestem podekscytowana na lekturę tych książek. Roy Jacobsen zresztą wydaje się świetnym człowiekiem, bo byłam na takim rejsie Wartą właśnie z nim, organizowanym przez Wydawnictwo Poznańskie, na które zostałam zaproszona jakoś w zeszłym roku i to było super doświadczenie, zamienić z nim kilka słów, posłuchać tego, co ma do powiedzenia na temat literatury, pisania. I wtedy też opowiadał o książce, którą napisał razem ze swoją żoną, Anneliese Pitz, Człowiek, który kochał Syberię. To jest książka mm, na podstawie prawdziwych wydarzeń. Opowiada o entomologu, um, który nazywa się Fritz Doris. W dziewiętnastym wieku, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku on wyruszył na Syberię, żeby badać e, faunę i florę, zwłaszcza był skupiony na owadach. Chciał znaleźć jakiś gatunek motyla, który kiedyś za dzieciaka widział w książce. Zostawił po sobie dziennik z rycinami, dokładnymi opisami tych owadów, które tam znalazł. Z tego, co zrozumiałam, to ilustracje, które mamy tutaj w środku, które przedstawiają a, różne gatunki motyli, a czasami to są takie duże ryciny. O, pokażę Wam.
Taką tutaj na pierwszej stronie. To są e, ryciny ze zbiorów rodziny tego podróżnika, tego entomologa, więc też bardzo taki przyjemny akcent przy lekturze. To jest książka fabularyzowana, ale właśnie oparta na wspomnieniach, um, wspomnieniach Dorisa. To wszystko, o czym chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, albo czy planujecie czytać. Możecie mi też powiedzieć o jakichś swoich najnowszych nabytkach. Dzięki Wam bardzo, że ze mną byliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!